Jak ocenia Pan poziom gry spotkania pomiędzy województwem wielkopolskim a kujawsko-pomorskim?
No, dzisiaj na pewno drużyna z Kujaw na pewno zagrała słabsze spotkanie. Widać było, że mają problemy ze zdobywaniem punktów. Przede wszystkim jeżeli chodzi o atak. No mała skuteczność i jakby nie egzekwowali gry 1 na 1. Ja myślę, że w młodzieżowej koszykówce to jest najważniejsze, aby po prostu podejmować grę, aby łamać tą obronę, aby stwarzać właśnie przewagi i odgrywać, albo zdobywać punkty. Z tym mieli problemy. Drużyna oczywiście z Wielkopolski dzisiaj była bardziej agresywna i w ataku, i w obronie. Podejmowali decyzje właściwe, zawodnicy obwodowi byli skuteczni na obwodzie. No i z tego oczywiście zawodnicy podkoszowi zbierali, dobijali. Dlatego ja uważam, że poziom jakby, no może tego meczu nie był najwyższy, ale drużyna z Wielkopolski na pewno zasłużenie wygrała.
Jak ocenia pan mecz, panie trenerze?
Uważam, że mecz stał na bardzo wysokim poziomie.
My i przeciwnik robiliśmy wszystko, żeby zatrzymać atak. No, wytrzymaliśmy ten mecz od pierwszej do 40 minuty w niesamowitym tempie w obronie i to był klucz do zwycięstwa.
Wygraliście dość wysoko, bo prawie 20 punktami.
Różnica 20 punktów w przebiegu całej gry może wyglądać rzeczywiście, że jest to duża różnica, natomiast no, wszystko wyjaśniło się w czwartej kwarcie tak naprawdę.
A jak ocenia pan sam turniej, organizację?
Organizacja takiego turnieju jest to naprawdę duże przedsięwzięcie. Uważam, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik, niczego chłopcom nie brakuje, także myślę, że wszystko jest ok. Gratulacje, panowie. Co jest?
Cieszymy się, ej!
Dobre, brawo. Nie ma. Słuchajcie, dzisiejsza obecność na tym meczu to było naprawdę coś. To było niesamowite przeżycie. Dla sztabu trenerskiego niesamowite przeżycie być z wami podczas tej gry. Wielkie gratulacje. Wielko
Jak pan ocenia te półfinały?
Ciekawe mecze, szczególnie myślę, że zaskoczeniem jest zwycięstwo Podkarpackiego nad drużyną Dolnośląskiego. To jest, ale ciekawy zawodnik się tutaj bawi. Ja już go widziałem w U16, w rozgrywkach U16, ten młody Majka, to bardzo ciekawy, Wiktor Majka, ciekawy chłopiec.
Typ na jutro finału?
Wydaje się, że Wielkopolska ma ciekawszy zespół, no więcej jest tam zawodników, może być może nie większej sile, ale o większych perspektywach, także jest to wyższy zespół. Być może to będzie decydowało.
I watch their shadows. Tell you that you stay. You've been gone too long. Realize your heart.